Cześć wszystkim! Coraz bardziej popularne robią się takie gładkie, proste fryzury. No i tym razem chcę Wam pokazać takiego gładkiego, eleganckiego koczka. Zobaczcie, jaki jest okrągły, gładki i mi się wydaje, że bardzo piękny. Zapraszam do oglądania. Wydaje się taka gładka i zrobiona z prostych włosów, a i tak najpierw musimy nakręcić te włosy, żeby ułatwić naszą podalszą pracę z tymi włosami, żeby łatwiej nam one się układały i wiadomo, żeby trzymała się ta fryzura. Nakręcić włosy możecie w dowolny sposób, w który możecie zrobić to najszybciej, najłatwiej Wam to idzie. Jedyny moment, na który chciałabym zwrócić uwagę, w trakcie kręcenia musicie te włosy, które znajdują się w zonie grzywki, specjalnie zostawiłam nienakręcone, w trakcie kręcenia musimy te włosy fajnie odbić od nasady, żeby od samego czoła robił się nam ładny kształt. Zrobić to możemy w taki sposób, że oddzielamy pasmo, możemy jego nawet troszeczkę podtapirować od nasady. Ale to już patrzycie, na ile chcecie, żeby wysoko odbijała się ta góra. Możecie delikatnie podtapirować. Jeśli chcecie, żeby był taki fajny kształt, możecie natapirować więcej. I teraz prostownicą od samej skóry i w kierunku twarzy robię taki skręt, przyciągam te włosy. Kilka razy. O tak. I już można zobaczyć, jaki ładny kształt u nas będzie. Resztę włosów po prostu kręcę. Teraz możemy te wszystkie włosy rozczesać i zebrać do kitki. Stosuję wosk w sprayu od Osis.
Psikam na boki, żeby gładko te włosy u mnie wygładziły się, żeby nie było odstających małych włosków. Właśnie na ten spray to łatwo bardzo zrobić, bo on jest taki podatny, on wygładza, ale nie skleja tych włosów. I zawiązuję kitkę. Patrzę, żeby kitka znajdowała się naprzeciwko brody. Dalej mogę troszeczkę wyciągnąć kształt tutaj przy twarzy. Włosy tutaj u nas poprawnie ułożone, więc będą fajnie wyglądać. Po prostu je delikatnie potrzebnie rozluźnić. Patrzę w lustro, jak to wygląda. I tutaj już, jak mówiłam, chcecie, żeby było wielka objętość, wyciągajcie więcej. Można nawet zostawić tutaj tapier w środku, nie wycisywać go za mocno. U mnie będzie taki bardziej naturalniejszy wariant, delikatnie uniesiony. Dalej będziemy robić już koczka. Dlatego weźmiemy wypełniacz, to kawałek odkrojony od dużego wypełniacza i jego zawiązuję niby gumkę. Owinam dwa razy dookoła koczka i patrzę, żeby był taki ładny, okrągły kształt. Dam kilka wsuwek, żeby jednak trzymał się w jednym miejscu mój wypełniacz. Dalej na kucyk stosuję puder Osis. Po pasmach troszeczkę dodaję puder, żeby włosy w środku były takie trochę usztywnione.
Wyczesuję i wygładzam znowu spray woskiem. I dalej będę zawinać koczka. Wygładzone włosy skręcam w jedną stronę w taki sposób. Włosy idą w jednym kierunku i później zmieniają swój kierunek. Dobrze, mocno to przykładam do koka. Ten pierwszy jakby skręt, powrót włosów i wpinam szpilki. One mogą być nie do końca wpięte, bo przypinam je po prostu na chwilę, dopóki będę rozkładać dalej włosy, żeby ta część już była w jednym miejscu i nie zsunęła się. Dalej tutaj włosy już mam takie puszyste, więc muszę je znowu wygładzić. Tutaj znowu daję szpilki, żeby móc jeszcze coś poprawić. Patrzę na kształt. I już ten początek mogę troszeczkę poprzypinać. To znaczy, że już mocno, żeby trzymało się. Żeby już nie na chwilę, a jakby na stałe. Wpinam tak, żeby szpilki nie były widoczne pomiędzy włosami. Wygładzam włosy i od razu wyrównuję kształt, żeby koczek był okrągły. Na końcówkę stosuję spray dla połysku, ale tylko na końcówkę. I końcówkę też bardzo mocno skręcam i ukrywam, owinając dookoła koczka.
Dalej poprawiam tak samo kształt i przypinam już mocno, już na stałe szpilkami pomiędzy włosami. Jakieś odstające jeszcze włoski wyrównuję nasz koczek. Odstające jakieś włoski już przyklejam lakierem, kiedy już mniej więcej wszystko gotowe. Także patrzę na kształt, żeby ten kształt koczka naszego był taki okrągły ze wszystkich stron. Od razu patrzę i za formą, i za gładkością. Dziękuję, że oglądaliście ten filmik do samego końca. Mam nadzieję, że Wam spodobała się ta fryzura i też będziecie wykonywać takie same fryzury. Jeszcze raz Wam pokażę, jak to wygląda ze wszystkich stron. No i proszę bardzo, jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie mi w komentarzach. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!